Aaaa.
Nie.
Co potem możesz pokazać? Coś pedalskiego?
No, może być.
To jest... Znaczy, nie. Ja jestem tolerancyjny, ale w tej grze wygląda śmiesznie niektóre ubrania.
Dobra.
Takie trochę gejowate.
Dobra. Dobra. W tym mieście jest za mało dla nas dwóch, znaczy dla nas 1000. Triple headshot.
Ho, ho, ho. Hot shot.
To ja mu strzeliłem w krtani chyba.
Mówiłem wcześniej.
Jestem miotaczem kaktusów.
Ile bierze za akupunkturę? Może wpadnę?
Nie stać cię. Dobra, wsiadam na mojego wichra.
Dobra, teraz jedź do następnego sklepu z ubraniami. Teraz pokażemy, będzie pokazywać ubrania.
W każdym... O, nie ma tak sklep fitness.
Wiesz, jakieś bokserki czy coś.
<laughs> Nie zła.
Cenzura, cenzura!
Dobra, <laughs> nie załammy was.
A nie ma męskich fitness?
Nie, to damski sklep.
No to nie fitness. Nie, może, dobra, może fitness. Dobra, pokazuję wszystko, ubrania po kolei.
Wolę nie ślepnąć. Przegrywam się przez zombiaków.
Ogarniaka pokaż.
Okej, tylko znajdę ten sklep.
O. To, a.
Płyty ninja. <laughs>
Prawie jak shurikeny. Prawie jak ninja.
Kurde. Potrzebuję większej mocy.
Myślałem, że mu jeszcze urwę głowę.
Wreszcie zdechł. Zawsze w takich tekturowych pudłach będzie coś fajnego. Lampka osiołek. Znowu lampka osiołek.
Może taka moda w Ameryce. W tamtych czasach.
Jak to dobrze mieć szybki środek transportu.
To już się robi dziwne.
O, strażnik jakiś.
No.
Najpopularniejsza broń. Kija z ostrzem. Ile minut to wyrobił ten film?
Nie wiem. Ale tam już sobie olałem. Aha.
Jeszcze 5 minut. Powiedzmy. To ma być gameplay tylko. Chyba że bardzo długo.
Jeśli się spodoba, może zrobimy, zagrajmy. No przynajmniej ja. Ogólnie gra ma taki minus, że bardzo długo się doczytuje, co widać.
Deus Exa nie przebije. Podobno. Wiedźmin 2 jest zajebisty, bo prawie nie ma doczytów. Nie grałem, ale widziałem.
Aha. No i oto jest cudowny silnik Dead Risinga, który pozwala nam, ogólnie teraz nie mówię o wodzie, tylko który pozwala nam widzieć na mapie do nawet 2000 zombiaków.
Zajebista woda. No.
W lepszych miejscach.
Kurna, na twoim sprzęcie. To... Co tu gadać?
No to zobaczcie sobie państwo, przed nami około 1000 zombiaków. Albo 500.
Nie, raczej nie. Na pewno nie widać jednocześnie 1000 zombiaków. Setka. Ponad setka, tak.
A tam z tyłu
Ale wzrok ludzki nie wychwyci 1000 zombiaków w takiej pozycji. A, <laughs> rura jak zgarnąć. Pięknie. O, z wiosą zrób coś. Jeszcze jeden pokaz. O, będzie masakra.
najlepsza broń.
Włączmy cenzurę. <laughs> Włączmy cenzurę. Co zrobić?
Na razie to upuściłem.
Częste bicie skraca życie.
Częste obcowanie z Chuckiem też skraca życie. <laughs> Co nie?
Aha. Dobra, chodźmy do największego zagęszczenia. Tam jaka piękna grupka się zebrała. Pokażemy, co to znaczy masakra. W luźnym słowa znaczeniu.
Jo!
No i tak się przyjdzie. Bo mi paliwa zabraknie.
Masz paliwo?
Nie wiem.
550 zombie zabitych!
I cały czas rośnie.
Szkoda, że nie mam mnożnika. Co nie?
Ups.
Taka mała masakra na koniec. Malutka.
Niestety, te najfajniejsze bronie zawsze się najszybciej psują.
Musi być jakiś limit. Strażnik. Glina.
Jedyna skuteczna broń.
Ale to ma zasięg. <laughs> Znaczy rozrzut. A, leży zasięg.
No.
Dobra, kończymy.
Chwilkę, zobaczę, może jeszcze da się tutaj coś zrobić. Bo jest następny combo room. Dynamit. Super. Szkoda tylko, że nie ma nic oprócz tego dynamitu.
Jest miotła. I worek śmieci. Które cuchnie, mianowicie.
Z miotły nic nie... Co to ma być?
Myślałem, że to ketchup. <laughs> Myślałem, że to ketchup. Au.
Fajny wybuch.
To jest roboty. Samolocik?
No.
Policyjny. Tym akcentem można zakończyć ten filmik, co? Więc żegnamy. Dziękujemy za oglądanie.
Dobra, no.